Witam. Dzisiaj Trade Recap z 6 listopada i tak, dzisiaj zarobiłem 2000 dolarów. Jest to niby dużo, ale patrząc na to, jakie błędy dzisiaj popełniłem, to jest tragedia. Powinienem dzisiaj zarobić co najmniej 7 koła, to już wam w sumie zaraz powiem. Dzisiaj zrobiłem 3 trade'y. Dwa tragiczne trade'y, które wam teraz wytłumaczę. Jakie powinno to być. Popełniłem tu ogromny błąd, taki bardzo głupi, co pokazuje, że nadal nie potrafię panować nad emocjami. Zaraz wam to pokażę. Straciłem z tysiaka. Jest to dużo. I na Nasdaqu mamy drugiego, trzeciego trade'a w sensie, który jest shortem i tu zrobiłem 3000 dolarów. Też byłoby więcej, a przez tamte trade'y nie wziąłem moich take profitów. To też zaraz wam powiem, więc no to tak jeszcze na starcie powiem, Instagram, TikTok w opisie, wbijajcie na Instagramie, macie na to dowody, na to wszystko, PNL, jakieś tam inne głupoty, zapraszam. To tak. Tak, zacznijmy od początku. Mamy tu chyba jakieś SMT, czekajcie, bo ja to za bardzo muszę sobie spojrzeć. Tak, mamy SMT, widzimy. No tak nie wziął tego high'a, S&P wzięło. Dlatego chciałem iść shorta. Na początku. <laughs> Ale potem Nasdaq szybko spuszował do tych lowów. Już mieliśmy kolejny SMT z tym tu lowem. I potem a S&P było wyżej. Dlatego zamiast stwierdziłem, że dobra, może pójdę longi, ale wątpię, ale może jednak pójdę, nie? I cena, to fajnie to wyglądało przez to, że to jest 3-minutowy time frame. Mamy tu 3-minutowego fair value gapa. Zinwersowaliśmy go. No mieliśmy jeszcze te SMT oczywiście. I na minutówce już mieliśmy break of structure. Spoko to wyglądało. I teraz tak. Tu mamy 9:48 i dosłownie na końcu, bo tu już dosłownie tam się kończy candlestick i kolejny to był ostatni minutowy candlestick, który kończył 5-minutówkę. To się otwiera nowa 5-minutówka na tym, no, na tym candlesticku, ale to był ostatni, nie? I mówię tak, dobra, bo tu mamy jeszcze Fibonacci, jakby się zamykało powyżej 79% extension, to bym tutaj wszedł. I widzimy, brakowało. I dosłownie Czemu to tego nie wzięło? Przez ten ostatni candlestick. Ja mówię, dobra, zamknij się 5 minutówka po. Jak tam się zamknie, to wejdę. Jeszcze jak się zamknie powyżej. Ja sobie wiedziałem jakim cudem, że wejdę szybciej, żeby wziąć większy profit. Nie wiem, co ja miałem w głowie. Po prostu wszedłem szybciej. Jest trading plan, przez to, że no wchodzę bez sensu, nie mam żadnych potwierdzeń. W tym momencie nie miałem nic. Dosłownie nic nie miałem. Mówię, powiedziałem, że wejdę, jak się zamknie, 5-minutowy candlestick, została mi minuta i nie potrafiłem poczekać minuty, bo widzimy, jakbym poczekał minutę, to bym zobaczył ten spadek w dół, który jeszcze złamał strukturę i pewnie bym nie wszedł w shorta. W longa w sensie. I tego by nie miałoby tej sytuacji. Jeszcze widzimy, nie zamknęło się powyżej tego Fibonacci 79%. Więc ten trade to jest zwykły błąd, który jak najbardziej wziąłem konsekwencje i nie mam co poprawiać, po prostu to jest głupota. Nie posłuchałem się samego siebie. Nie poczekać minutę. Jakbym poczekał minutę, by tych dwóch trade'ów by nie było. Potem drugi trade to jest emocjonalnie wzięty przez to, że chciałem to odrobić. Bo weszło to jeszcze mi to fair value, a potem zaczął odbijać trochę w dół, mówię, o, odrobię to. I spadł w dół dalej i tu straciłem bardzo szybko 1000 dolarów. Po prostu muszę się nauczyć bardziej panować nad emocjami, bo to była tragedia. Że masz jakiś plan, co masz zrobić i ty go jeszcze łamiesz. Nie potrafię się posłuchać, jest to tragiczne. Nie wiem, co miałem. Tragedia, jestem na siebie tak zły, bo miałbym o wiele większy profit, o wiele, wiele, wiele większy niż mam teraz. Niby jest spoko, bo jestem na plusie, ale ten dzień jest dla mnie tragiczny, bo byłby o wiele lepszy. Dobrze traduję na demo i jeszcze mam czas, żeby sobie te emocje ogarnąć. Potem przejdziemy sobie do Nasdaqa, bo S&P w końcu wzięło te lowy, przez co już SMT nie mieliśmy. Plus no, mieliśmy te SMT high prime time, gdzie Nasdaq był nielogujący, dlatego chciałem na nim wejść. I tak. Przejdziemy na minutówkę. Jak zobaczyłem, że bo tu mamy to gówno, potem mamy ten break w dół, zobaczyłem, że mamy struktura, cena idzie w dół, zinwersowa tego gapa. Tutaj wszedłem sobie w shorta. Co dałem tutaj, w końcu tego fair value gapa. I jeśli chodzi o targety, to targetowałem sobie tego lowa, godzinny low i tego, to jest chyba 4 godziny low, ten na samym dole, tak. I je targetowałem sobie.
No i to wszystko było spoko, idzie se w dół. Miałem pierwszy take profit i cena go nie wzięła. Nie wiem czemu. Tu akurat tutaj był potrzebny hit retracement. Mamy tutaj retracement, wziął fair value gapa, spoko. Zaczął iść w dół. Tu zaczęło znowu iść w dół. Już miało prawie wziąć pierwszy take profit i jednak zaczął odbijać do góry. Ja stwierdziłem, że jak to wejdzie ponad, bo tu wziął tylko 5 tego fair value gapa. I stwierdziłem, że jak to wejdzie tutaj powyżej, to wychodzę z trade'a. Przez to, że nie chciałem stracić, bo jakby cena odbiła, bo mogła odbić jak najbardziej stąd. Czasami tak cena robi, że specjalnie bierze tego liquidity. Nie wiem, jak to się nazywa, ale czasami tak robi. Się tak dosłownie sekundę tak przed odbija i potem tak czy siak to bierze, ale trochę się czeka. I stwierdziłem, że no jeśli znowu to wejdzie w to pole, czyli tego fair value gapa, to wychodzę. Bo patrząc na 15 minutówkę, to pewnie, bo to był retracement, high frame time retracement to był, to by pewnie chciało retracement zrobić taki wyższy i nawet by mogło mi przebić stop lossa, którego miałem miejsce entry, bo już go wcześniej trochę przesunąłem miejsce entry, bo się bałem tak. Dlatego stwierdziłem, że jakbym nie stracił tych 1000 dolarów, jakbym tam tyle nie stracił, to bym po prostu miał miejsce entry stop lossa i bym czekał. Jakbym czekał, to bym wziął pierwszy profit i drugi. Jak tak sobie obliczyłem, to bym miał tu 7,5 tysiąca dolarów. Bym wziął ten take profit i ten take profit. 7,5 tysiąca dolarów bym miał. Trochę bym dłużej poczekał, ale bym miał. A ja wyszedłem, no nie chciałem ryzykować, bo już wolę trochę mniej zarobić, niż stracić te 1000 dolarów na dzień. Bo jakbym przesunął stop lossa, to by gdzieś tu. Nie, na pewno bym gdzieś tutaj przesunął, nie wiem, no tragedia jest ogólnie, nie? Wziął jeszcze tego fair value gapa 5-minutowego i odbił w dół. No i tam już wyszedłem z pozycji, że mówię, no tam już pokazywałem gdzie. Tutaj wziął 5-minutowego fair value gapa tutaj, potem cena znowu tu weszło, to wyszedłem sobie i to jest koniec tego trade'a. Tyle punktów to jest? 113 około. To zrobiłem 3000 coś dolarów. Bo było wiele więcej. Chociaż jakbym w sumie tutaj, jakby to chociaż wziął, to byłoby super. Tak szybciej. To bym tu sprzedał po pozycji, stop lossa bym zostawił, bo tu już bym miał fajny profit, bym zostawił miejsce entry i pewnie bym czekał. Bo już bym był na plus, bym był zadowolony, nie? <coughs> A tak to niestety nie chciałem ryzykować.
To jakoś bardzo zły nie jestem, bo to wszystko jest wina tamtych trade'ów, nie, że po prostu już wolę być trochę na minus, niż żebym stracił, nie? No w sumie to jest tyle. Widzimy, przewidzienie, cena pójdzie, wzięło to i to. W sumie to już akumulowała sobie. Więc spoko. Bo jak to można zobaczyć sobie na inne prime time, to na daily na przykład mamy trend w dół, mamy retracement. No i cena tutaj szła w dół, ale też mogła tu ma fair value gapa. Może go wziąć w innych dniach, albo dzisiaj mogła, jednak go nie wzięła, nie? Dlatego takie shorty wzięliśmy, nie? <clears throat> No i co, to chyba tyle. Jeszcze mieliśmy tu break of structure na godzinówce. W sumie nie. Ale my, co my tutaj miałem trade'a? No mieliśmy break of structure. Na innych prime time'ach też, nie? A 4H też. Więc dlatego też tego shorta to wziąłem i mówię, bym zarobił 7,5 tysiąca dolarów, jakby nie to. Trochę mnie dupa boli, ale to jest demo, więc <laughs> to jakiś nie jestem. Ważne, że wiem, jakie mam umiejętności, że jestem dobry w tym, tylko muszę opanować swoje emocje, bo w ogóle bym tych longów tam nie wziął. Ja bym po prostu się siebie słuchał. A niestety no, emocje są ciężko je opanować, nie? Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Wszystkiego dobrego i cześć.